Ćwiczenie pierwsze, strona 62. No i tym ćwiczeniem w zasadzie zaczynamy kolejny rozdział Język matematyki. Przy okazji polecam playlistę Język matematyki w rozdziale tam piątym, tak, czyli część, ten materiał szkolny. Tam macie wyjaśnione bliżej zagadnienia dotyczące chociażby przedziałów czy zbiorów. No i teraz przechodząc do naszego ćwiczenia, mamy tutaj z prawej strony zbiór A. W zbiorze A mamy liczby minus 6, minus 4, minus 2, 0, 2 i 4. A my mamy określić, czy jest prawda, czy fałsz, to znaczy, czy 2 należy do zbioru A. No, czy dwójka należy do zbioru A? Tak, mamy dwójkę w zbiorze A, więc to jest prawda. A czy 1 należy do zbioru A? No nie mamy tutaj jedynki, więc to jest fałsz. Pierwiastek z 16 należy do zbioru A. Pierwiastek z 16 to jest 4, czwórkę mamy tutaj, więc to jest prawda. Pierwiastek z 9 to 3, trójki nie mamy tutaj, czyli zdanie 3 należy do zbioru A jest fałszywe. Czy minus szóstka nie należy do zbioru A, czyli przekreślone należy to jest nie należy. Minus 6 nie należy do zbioru A, należy, więc to jest fałsz, a szóstka nie należy do zbioru A, nie należy, ale tu oznacza, że to jest prawda, tak? No i tyle.